Czy ktoś widział mój gwóźdź? Nikt nigdy nie widzi mojego.
Paweł, Paweł, uważaj! Uważaj!
Papla, co to jest? Co to znowu za pudło?
To nie jest żadne pudło.
To pudło to nie pudło. A co to jest?
To jest pies.
Pies. Co też mi pies? Ani ogona nie ma, ani łap i w ogóle.
On ma łapy.
Ma łapy?
Ma łapy. No, tylko nie widać, bo jest kudłaty.
Nie widać. Pewnie, że nie widać. Tego, że jest kudłaty, też nie widać.
Papla! Co wozisz w tym pudełeczku?
Mamla, no czy ty naprawdę nie widzisz? To jest pies!
Pies. No oczywiście, że pies. Na początku nie zauważyłam.
No, jak chcesz, to możesz go pogłaskać.
A jak on się nazywa?
Pudeł.
Pudeł. No proste, że pudeł. Oczywiście, że pudeł.
No. Papel go nie lubi. Mówi, że jest brzydki.
Ale nie martw się, pudełku, Papel nie zna się na psach, nie zna się na psach.
Kto się nie... Ja się bardzo dobrze znam na psach. Bo jak ja byłem młody, wiecie, ja mieszkałem w budzie i nawet miałem pchły.
Nie ma się czym chwalić.
Ale ja się nie chwalę. I jak ktoś tak dobrze zna się na psach jak ja, to się nie musi chwalić.
Hej, nie widziałyście gdzieś mojego gwoździa? Znowu się schował.
No sam się chyba nie schował.
No właśnie o to chodzi, że sam.
Czy to jest możliwe?
To jest wyjątkowo złośliwy gwóźdź.
No złośliwy gwóźdź.
Złośliwy. A nigdy nie słyszałaś o złośliwości przedmiotów martwych?
Co, pudełku? Pewnie jesteś głodny.
Zjadłeś kolację?
Tylko nie dawaj mu mojej kiełbasy.
Ale Papel! Przecież to nie jest prawdziwy pies.
Nie jest prawdziwy. Ach, no oczywiście, że nie jest prawdziwy. Ale moja kiełbasa jest prawdziwa. Nie, nie, w moim domu nie będziemy karmić byle pudła po butach moją kiełbasą. I nie stać nas na to.
Co, pudełku? Zjadłeś już kolację? To teraz pewnie chcesz wyjść na spacer, co?
Mamla! Pudeł zjadł kolację i teraz chce wyjść na spacer.
Papla, o jakiej kolacji ty mówisz? Nie dałaś mu chyba mojej kiełbasy!
Papel, zostaw! Zostaw, Papel! No uważaj!
Gwóźdź! To wszystko przez niego. Ja sobie to zapamiętam.
A mówiłam, żeby go nie drażnić?
Zapamiętam to sobie.
CzytacKazdyMoze.